Po zakończeniu konfiguracji konta Stripe powinieneś powrócić do panelu Calendesk właśnie na tą podstronę. Powinieneś zobaczyć, że wszystkie te kroki zostały wykonane. Jeśli jakiś z tych kroków nie został wykonany, Calendesk nie otrzymał informacji, że dokończyłeś jakiś etap, po prostu kliknij na przycisk, przejdź jeszcze raz do Stripe i zweryfikuj, czy na pewno wszystko zostało wprowadzone. Na sam koniec powinieneś widzieć taką informację: konto podłączone. Oraz dodatkowo powinno tutaj na dole powinien pokazać Ci się dodatkowy moduł, gdzie masz akceptowane metody płatności. Domyślnie przelewy24 mogą być odznaczone, więc jeśli chcesz je włączyć, po prostu je zaznacz i całość zapisz. Pokażę Ci jeszcze jedną rzecz. Gdybyś chciał korzystać z płatności na przykład na całym świecie lub w Europie, możesz zmienić swoją walutę na euro. I teraz po zmianie swojej waluty wracamy do Stripe i tych opcji jest tutaj dużo, dużo więcej. Na przykład są opcje Sofort, które są popularne bardzo w Europie. Z tym, że Sofort nie przyjmuje płatności w polskich złotówkach, więc tutaj wymagana jest zmiana waluty na euro. I kilka dodatkowych jeszcze operatorów płatności, których możesz sobie po prostu tutaj włączyć i całość zapisać.